I don't think so. No, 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 no.
Witam z tej strony MatiGames, zapraszam was na sto piąty o, odcinek z gry Fa- Valorant. Będziemy grać tryb szybka gra, dokładnie tak. Moi drodzy widzowie, jest to nowa nazwa kanału, już której nie zmieniam, bo tamta była za długa, jednak stwierdziłem. Jeden widz powiedział na live'ie, taki jeden Max powiedział mi, że nazwa jest za długa, że lepiej krótszą wymyślić. No i myślę, że ta nazwa jest najlepsza, bo każdy ją zapamięta. I live, czy ze mną ktoś zagrać, to nie będzie problemu. Już odpalamy Valoranta i jedziemy, a później będzie live z Valoranta, który potrwa nie do której godziny, a wieczorkiem live z Fortnite'a, nie? Tak jak planowałem. Tak, już odpalałem już Valoranta, czekam aż uruchomi. Trzeba musimy poczekać. Ostrzegam widzowie, czekam. Pewno nie gram Valoranta, także może słabo z moją grą, ale może nie będzie tak źle. Nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału, dzwoneczkiem, łapką w górę pod tym odcinkiem z gry Valorant, bo to mnie motywuje do działania w grze filmów. Yy, zachęcam Was też obserwacji mnie na ich mediach społecznościowych, no i TikToku, Instagramie, Snapchacie, gdzie podałem wszystkie linki w opisie pod yy, odcinkiem z gry Valorant. Tak samo do mojej grupy dla widzów kanału Mati Symulator Strzelanki na Facebooku, gdzie też podany link w opisie oczywiście pod odcinkiem z gry Valorant. Też serdecznie zapraszam do grupy Społeczność Matiego na Discordzie, gdzie też podany link w opisie oczywiście pod odcinkiem z gry Valorant. Eee, też zapraszam do pracy na imię Mateusz Kuta, praca w p p l, z kontaktami kierować. On będzie też podane w opisie oczywiście pod odcinkiem z gry Valorant. Także życzę miłego oglądania. Ustanowienia dotyczące komunikacji. Rozumiem, że podczas korzystania z czatu głosowego mój głos, mój czat głosowy jest nagrywany i monitorowany pod względem zachowania graczy. Zgodnie z zasadami społeczności Valorant oraz warunkami że trener lub współpracownicy Games otrzymuje wiadomości, że niewłaściwe zachowanie lub postępowanie mogą doprowadzić do potencjalnych konsekwencji związanych z moim kontem Riot Games. Rozumiem, że korzystanie z czatu głosowego jest całkowicie opcjonalne oraz że mogę włączyć i wyłączyć czat głosowy w dowolnym momencie w ustawieniu gry. Uzyskaj więcej informacji na temat sposobu wykorzystania danych z czatu głosowego, możliwości odwołania się od wszelkich kar nałożonych konto, skontaktuj się z Riot Games. Dobra, to jesteśmy w gierce, także zagramy sobie tryb szybką grę i jedziemy. Pierwsza gierka po długim czasie nieobecności yy, w Valorancie. Valorant już dawno nie było na moim kanale, nie pamiętam, kiedy ostatnio był.
Szybko nam grę znalazło, bardzo szybko. Kilka minut. Czasami w Valorancie to tą grę bardzo szuka długo. Ua, zmienili tego Valoranta, zobaczcie, jak pozmieniali te ikonki. Dobra, kim by to zagrać? Hmm. Eee, Reyną, może Reyną. Może być Reyna. Ale to zmienili, ale to zmienili i to fajnie wygląda ten Valorant inaczej. Te ikonki takie inne trochę. Hmm. Ciekawa zmiana, wam powiem. Bardzo ciekawa, ale myślę, że na plus. Chociaż to przyzwyczaić się po prostu. No i gotowe. Ej, ej, dajcie gotowość ostatniej osoby, a nie. Co tu nie do gotowości jeszcze? Ja już dałem. Ej, proszę o gotowość. Tak nie zaczniemy gry, ej. Przeciwnej drużyny proszę o gotowość. Gotowość dajecie czy nie? Zatwierdzona wroga drużyna, ej. Proszę o, o, o ustawi o gotowość droga drużyno, ej. Gotowość, gotowość. Z drugiej drużyny, z wrogiej drużyny, gotowość. Dobra, mamy gierę, mamy gierę. Tylko? Git, możemy grać, jedziemy. Dawajcie, zobaczymy, jak nam pójdzie. Już na Valoranta nie grałem, także... Deadeye! Uhuhu, jest! O jest, zabiłem wroga, one dobrze. O! Dobra rozgrzeweczka. O, dostał. No Deadeye ty. Ty graczu. Dobrze, G G. G G. Pięknie. O to mi chodzi, dobra, dobra giera. I fajnie pokazują, tam zmienili trochę to ustawienie. Ale moim zdaniem to, to jest na plus. To jest na plus w sumie, moim zdaniem, te zmiany, że dodali, nie? Tak. Bulldoga mam. Bulldog to jest dobra broń, nie jest słabą. Dobrze. No nie przegrałem. Aj, ale pech. Dobrze. Dwie osoby zostały.
Został jeden wróg.
Aj, zabij go. Dobrze, G G, pięknie. Nice. Very nice, very nice.
Ich życia nic nie znaczą. Mogą je oddać.
Very nice, very nice, very nice game. Dobrze nam idzie, ładnie. To chodzi, pięknie. Ten Max postaram się zrobić ładną grafikę do kanału mojego. Znaczy tam fajny awatar, co na kanał miał ładny. I banner też zmienić. Banner też ogarnę później, ale... Deadeye! Uhu!
Spike leży na
Jak ja to przeżyłem? Nie wiem, to było, to było mega mocne.
Został jeden wróg.
Dobrze. Pięknie.
Ostatnia runda połowy.
To mi się podoba, ale dobrze gram tego Valoranta. Jestem odpalony jakiś dzisiaj. Wróciłem na Valoranta po jakiejś przerwie i... Zobacz jak śmigam. Hmm. Nie wiem, na rankingowych mi szło, ale wątpię, żeby dobrze mi szło. Aj.
Ograniczam ich wizję. Zawiodłam się.
Chyba dobra taktyka, co ja zrobiłem. Że uciekłem.
Ograniczam ich wizję.
Widzę wroga na środku. Oślepienie.
Został jeden wróg. Spike leży na środku.
G G. Pięknie. To mi się podoba taka gierka. Już zagramy do jedną rundę jeszcze tych gier ranking gry, yy, gry, szybkiej gry, jeszcze jedną grę sobie zagramy i będzie koniec odcinka, nie?
Zamiana stron. Punkt meczowy.
Wow. <laughs> O.
Przeładowuję.
Weźmy wszystko.
Ja go zabiłem. No dedaj. Plecy dostałem, nie. Plecy mi dał, no. Ja ty.
Został jeden wróg.
Dajcie, zabijecie go. Jesteście... On tylko jeden wam został. Dacie radę, zabijecie go na chillu. Mówię, on tam, uważajcie. Zabijcie go. Dobrze. G G, pięknie.
Atakujący wygrywają.
Och. G G, pięknie, pięknie, pięknie. To mi się podoba, taka gierka to ja lubię. Taką gierkę to ja lubię. Dobra, gramy kolejną gierę? No dawajcie no szybką grę jeszcze. Pięknie. Ło. Dobrze grałem, powiem wam. O, Reyną. Dałem czadu. Mamy prawie trzydziesty dziewiąty poziom w Valorancie. pięć do zera wygraliśmy. Bez żadnego, bez żadnej porażki. Znaczy bez żadnej przegranej gry. Nie wiem, czy mi Valorant wyrzucił za co, ale... Dobra. Jedziemy, moi drodzy, z gierką. Yy, na razie... Yy. <laughs> Ah.
Spike leży na A.
Idziemy, zobaczymy, jak nam pójdzie.
Odrodzenia atakujących. Spike podłożony.
O, Spike'a ktoś podłożył.
Stwierdzam dron. Spadam stąd. Został jeden wróg.
G G.
Jakoś nie przepadam za wybuchami. Sprzyjające wiatry, ciasne korytarze. Czas się popisać, Jet.
Idziemy, moi drodzy, zobaczymy, jak nam pójdzie. No nie, przegrałem, mnie zabił. Ale pech.
Został jeden wróg.
No, pechowo. Dobrze, G G, pięknie, wow. Dobra giera. Mm.
Dobrze nam idzie, aby tak dalej.
Mm.
Ruchy, ruchy! Spike leży na B.
Zabiłem dwóch. Ładne to było, ale no... Pechowo zostałem zabity. Dwóch zabiłem naraz.
Został jeden wróg.
Ładnie, G G. Jeszcze jedna osoba została. Yoru. Zabijecie go, jest ci dobrze. G G, pięknie. Mamy.
Ostatnia runda przed zamianą. To ten moment.
Co za pech, no.
Spadam stąd!
Kto następny?
Do dzieła!
Spike leży na A. Został jeden wróg.
G G, pięknie. Dobrze. To mi się podoba taka gierka.
Zamiana stron. Punkt meczowy.
Tak dobrze gramy.
O to chodzi, jest moc!
No, punkt meczowy. No i no, musimy wygrać tą gierkę, to mamy... Mamy wina.
Przeładowuję! Muszę lecieć!
<clears throat> Deadeye. Dobrze. Haha, Deadeye.
Uwaga! Brak ładunków! Ruchy, ruchy!
Aj, dedłem. Dwie osoby zostały.
Został jeden gracz.
Nie, raczej to przegra, ale może ugra, nie wiem. Uważaj lepiej. Tu są. Oni tu są.
Zostało trzydzieści sekund.
Uważaj na nich, naprawdę uważaj. Mówiłem?
Aj. Dawajcie, jedziemy z nimi. Bijemy jednego.
Muszę lecieć!
Trzy osoby zostały. Ugrajcie to, proszę was.
Spadam stąd! Trafienie!
Kto następny?
Ruchy, ruchy!
Został jeden
Zabijcie go.
Został jeden gracz. Raz trafiła!
G G.
Atakujący wygrywają. No jazda!
Wielkie G G.
Ekipa wymiata.
Pięknie. Dobrze. Ładna giera. Ładnie zagraliśmy, wam powiem. To mi się podoba. Taka gierka to mi się podoba. Zwycięstwo. Ładnie nam poszło. pięć do jednego. Co prawda jedna tylko przegrana w tej grze, ale to i tak nie jest dużo. Aha. E, Isse to jakaś nowa, nowa, nowa agentka, nie? E, dobra. <clears throat> Także moi drodzy, to koniec tego odcinka sto piątego z gry Valorant. Mam nadzieję, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Eee, gra się z tryb szybka gra, udało się dwie gry aż wygrać, także bardzo fajnie. Dokładnie tak. Także dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie oczywiście zostawić pod tym odcinkiem sobie, pod moim, pod tym właśnie odcinkiem z gry Valorant zostawić subskrypcji, dzwoneczka i łapki w górę pod tym odcinkiem z Valorant, bo to i motywuje do działania w filmów. No i też no i live tej gry, innych gier również na, na kanale i również innych gier na moim kanale też. No i też pomagacie mi cel, czyli siedemset subskrypcji do końca września tego roku. Dokładnie tak. Dziękuję za oglądanie i zapraszam was za chwilę na live z gry Valorant. Także do zobaczenia.